Nazywam się Marta. Przyszłam do Jowity zrobić sesję biznesową, którą potrzebuję do swojej pracy. Szczerze mówiąc, nie miałam żadnych <laughs> doświadczeń, jeśli chodzi o sesję i byłam lekko zestresowana, jak to będzie wyglądać, zwłaszcza jeśli chodzi o pozowanie, ponieważ wydaje mi się to niezwykle trudne. Natomiast podczas sesji okazało się, że wszystko przebiegało bardzo naturalnie, swobodnie. Jowita swoją postawą i profesjonalizmem stworzyła bardzo przyjemną, miłą atmosferę, także w zasadzie każdy kadr wychodził bardzo naturalnie i mimo różnych <laughs> dziwnych póz, które musiałam tutaj przybierać, to czułam się swobodnie, bardzo dobrze i polecam pracę z Jowitą. Szczerze mówiąc, jestem naprawdę bardzo mile zaskoczona, jak to wszystko przebiega. Także jeżeli byście chcieli mieć jakieś fajne zdjęcia, ja już widziałam pierwsze efekty i myślę, że naprawdę będą ekstra. Także polecam współpracę z Jowitą. Dzięki.